Witamy serdecznie. No prezesi w TVP się zmieniają, zmieniają się członkowie jury, ale prowadzący jest ciągle ten sam, Hubert Urbański, Bitwa na głosy już niedługo.
Bo jak ktoś jest dobry, to się go nie wymienia, wiesz?
No właśnie. Wczoraj była konferencja prasowa, byliśmy tam z mikrofonem. Fantastyczni zawodnicy, posłuchajmy tej oto. No to się będzie działo, tylko wiesz co? Postanowiliśmy sprawdzić, czy nadajesz się na prowadzącego drugą edycję.
No i sprawdzamy to właśnie teraz.
Mamy do ciebie trzy pytania. Oczywiście
No to najpierw czołówka.
No dobrze, ale jeżeli sprawdzicie i się okaże, że się nadaje, to co ja wygrywam?
w formie... To się jeszcze okaże.
No wypłatę comiesięczną.
No jak to co? Prowadzenie bitwy na głosy w telewizyjnej dwójce.
Ale Zetka będzie mi płacić dodatkowo?
Inaczej, Hubert, jak sprawdzimy, jak się okaże, że się nie nadajesz, to ja już mam umowę z TVP.
Ja już widzę, że wy nie macie kompetencji finansowych do tego, żeby mi cokolwiek wypłacać.
Dobrze negocjuję.